Witajcie, z tej strony Josyn z kanału Wietnam Vlog. Mamy dzisiaj styczeń i jesteśmy w Ha Giang. Pokażę Wam teraz, jak wygląda takie typowe mieszkanie klasy średniej w Wietnamie. Zapraszam. Zazwyczaj wietnamskie domy nie mają tak jak u nas tylko malutkich drzwi, tylko około dziewięćdziesiąt procent jest przeszklona, wszystko widać, co jest w środku i na to mają rolety, które schodzą, albo niektóre domy nie mają żadnych rolet, tylko po prostu mają tutaj otwartą przestrzeń. Jedyna opcja, żeby zamknąć tą przestrzeń, to jest spuścić rolety. Zapraszamy do środka. Jeżeli wchodzicie do pomieszczenia i zobaczycie, że są tam klapki, no to znaczy, że musicie ściągnąć swoje buty i założyć klapki. Jeżeli nie ma, to idziecie dalej i dopiero tam, gdzie zobaczycie klapki, to znaczy, że musicie je ściągać. Wietnamcy mają bzika na punkcie klapek i często każde pomieszczenie ma własne zestawy. W wielu wietnamskich domach na pierwszym piętrze, czyli na parterze, prowadzi się biznes. To może być mała restauracja, to może być sklep, to może być salon spa. Tuż przy wejściu w wietnamskich domach zawsze znajdziecie półeczk-, półeczkę na kaski do wyboru, do koloru. Jeżeli ktoś nie prowadzi żadnego biznesu, no to na pierwszym piętrze będzie tylko jakby zaraz przy wejściu parking dla motorów, które wprowadzają do środka i parkują. Tutaj skoro jest sklep, motory w ciągu dnia stoją na zewnątrz i dopiero jak zamykają sklep, to wszystkie wprowadzają na noc. Ciekawostka, możecie zobaczyć, jeżeli w Wietnamie zatrudnia się pracownicę, żeby obsługiwała w sklepie, to na przykład w ciągu dnia robi sobie przerwy na jedzenie i pomaga też gotować rodzinie, sprzątać troszeczkę, więc zawsze taka zatrudniona pracownica w domowym biznesie jest troszeczkę też sprzątaczką, troszeczkę kucharką, no a przy okazji sobie poje za darmo. Więc co jest dalej? Jeżeli przejdziemy przez mały biznesik albo parking, zawsze na parterze znajdziecie kuchnię z takim jakby powitalnym małym salonikiem. W Wietnamie zazwyczaj znajomi nie przychodzą imprezować, tylko głównie rodziny, dlatego nie imprezuje się w domu i tuż przy wejściu ma się zrobiony taki salonik. Tutaj mamy akurat w takim stylu ze skórzaną sofą, ale nieraz to są z wielkiego takiego grubego drewna zrobione meble. Zawsze musi być też secik powitalny, czyli zestaw z zieloną herbatką, gdzie goście sobie siadają, palą papieroski i piją. W Wietnamie często pali się w domach. Z takich ciekawostek możecie zobaczyć, że zawsze w Wietnamie macie zamontowane albo takie wiatraki, albo takie. Jak nie ma super gorącego dnia, to można sobie przeoszczędzić troszeczkę. No i zobaczmy teraz, co mają w kuchni, czego my nie mamy w Polsce. O, albo najpierw jeszcze zobaczmy tutaj, jakie mają ozdoby. Wachlarz z, z piór pawich, plus jakiś talizman, który ma pewnie odpędzać złe moce. Do tego <laughs> to jest ciekawostka. Tak jak my sobie nieraz wieszamy jakieś azjatyckie ozdoby, nie wiemy, co to znaczy, tak oni po prostu lubią to, jak wyglądają europejskie ozdoby świąteczne i często przez cały rok to wisi. Nawet, nie wiem, w upale czterdziestopęciostopniowym w środku lata możecie zobaczyć ozdoby typu Merry Christmas.
Tutaj mamy rzadkie drzewo yy, żelazne. Jest około tylko cztery pięć gatunków w, w całym Wietnamie. Jest pod ścisłą ochroną, bardzo rzadki gatunek. Dowiedziałem się to od ziomeczka z kanału Na Przekór, możecie go sprawdzić. Więc co oni mają w kuchni, czego my nie mamy? Bardzo popularne są maszyny do gotowania na parze w Wietnamie. Jest ich wiele gatunków. Myślałem, że to jest do ryżu, ale to jest do gotowania. Mamy tutaj filtr do wody, bo jak wiadomo w Azji woda jest dosyć zanieczyszczona, ma wiele bakterii, więc trzeba ją na bieżąco filtrować. W Wietnamie zawsze do zlewu wrzuca się resztki i mają takie koszyczki, gdzie to wszystko ląduje. Więc dlatego jak przyjeżdżają do Europy, no to na przykład Linh cały czas wrzuca wszystko do zlewu i, i ma takie przyzwyczajenie. A, zobaczcie, zamiast talerzy mamy tutaj głównie miseczki, dlatego że w Wietnamie jedzenie nie nakłada się na talerze, tylko wszystko leży na środku i każdy kęs po kęsie wsadza sobie do środka. Do tej miseczki je i nakłada kolejne. Mamy tutaj też mega grubaśną dechę. W Wietnamie muszą być dechy takie grube, dlatego że uwielbiają gotować z kośćmi i dlatego często używają takich tasaków i gdyby mieli plastikowe albo cienkie deseczki jak my, to po jednym takim uderzeniu by już takiej deski nie było. Nie zdziwię się, jeśli powiem wam, że zamiast sztućcy znajdziecie <laughs> zestawy pałeczek. Nie ma noży i widelcy, tylko są pałeczki i łyżki. Do tego nożyczki. To jest akurat mega sprytne rozwiązanie. Często zamiast kroić szczypiorek, koperek, mięso czy inne rzeczy, po prostu biorą je w ręce i tną sobie nożyczkami. Na pewno coś takiego będę w mojej polskiej kuchni też stosował. Idąc dalej, zobaczcie, to urządzonko całkiem polubiłem. Tutaj akurat mają czajnik, ale nie korzystają z niego za często. Zamiast tego jest taka maszynka, show, show, inside, do której wlewają sobie wodę i ona cały czas jest utrzymywana gorąca. I wtedy podkładacie i w każdej chwili bez czekania leci wam wrzątek, niezły hicior. Tutaj klasyka wietnamskich mieszkań, czyli rice cooker. Wsadzacie, nalewacie wody i bez przypalania, bez stresu ryż ugotowany. Tu kolejna ciekawostka, czyli tak zwany dyspozytor ryżu. Widzę, że to akurat nie działa, ale normalnie powinno być tak, że przekręcacie i wylatuje wam środka sto pięćdziesiąt gramów, no ale tutaj widzę, tylko sobie trzymają ryż i, i nie działa to tak. To jest też bardzo sprytne rozwiązanie. Jeżeli macie czosnek, cebulę i różne warzywa okopowe, to zamiast trzymać je w siatach, już w nie pierwszym domu widzę coś takiego, że mają takie szafeczki przewiewne, gdzie to trzymają. Kurczę, wydaje mi się to mega praktyczne. Dlatego nie wiem, czy tu widzicie, taki talerz wietnamski, nie będę go im ściągał, ale często się go używa do suszenia różnych ziół, sałat i tak dalej. Też mega praktyczne, szczególnie u nas by się to przydało latem.
Do zbierania i suszenia różnych ziół. No tutaj mamy toaletę. Zobaczcie, w której w wilgoci rosną sobie ładne grzybki, grow boxy, żeby mieć do hotpota. Come, come, to show how nice is it growing. Dwa razy dziennie to spryskują i mają takie grzybki. Teraz ciekawostka. Powiedzcie, czy jesteście w stanie wypatrzyć w tle za mną jakiś akcent z Polski. Napiszcie w komentarzu, jeśli go znajdziecie. No dobra, to wiecie już, że na parterze w wietnamskich domach zawsze jest albo biznes, albo parking na wjeździe, po czym macie salon taki powitalny z kanapą, kuchnię i kibelek. Pójdźmy teraz na pierwsze piętro. Przeciętne domy klasy średniej mają od trzech do pięciu pięter. Możecie zobaczyć, tutaj są trzy albo cztery piętra. Im ktoś bogatszy, tym więcej pięter sobie buduje. O, tutaj jako wystrój macie fałszywy marmur. Wygląda ładnie, bogato, ale jak dotkniecie, to urok pryska. I zobaczmy teraz w toalecie, jak to jest. Zawsze na wstępie do toalety mamy klapki do założenia. Nie wiem po co. Plus zobaczcie, czego nie ma u nas w Polsce, jest w Wietnamie i moglibyśmy podkraść i wykorzystywać u nas. To są lampy grzewcze, jak jest chłodniej, żeby nie marznąć tutaj, to sobie zapalacie i jest mega cieplutko, jak żółwik możecie się wylegiwać. Czego też brakuje mi w Polsce, to bumgan, <laughs> czyli pistolecik do czyszczenia tyłka, albo jak siedzicie na bosaka i karaluchy podchodzą, to możecie do nich strzelać, żeby was nie dotknęły. W wietnamskich domach rzadko kiedy robią kabinę prysznicową, często jest po prostu prysznic umocowany na środku łazienki. Stoicie sobie i tak się kąpiecie, wszystko robiąc mokre wokół. Can we go there? No. O, okej. A. Tutaj jest sypialnia właścicieli tego domostwa, czyli <laughs> siostra Linh i jej mąż. Jak widzicie, sypialnia zawsze jest ładna zrobiona i Linh mówi, że w takich domach sypialnia rodziców to jest jedyne miejsce, gdzie jest łazienka, a reszta pokoi łazienkę ma na korytarzu zawsze. To w sumie podobnie jak u nas. Tutaj można zobaczyć okienko. Jak zwykle blisko ściany. No i zobaczcie też, że w Wietnamie bardzo popularne są, i, i możecie zobaczyć, że w Wietnamie bardzo popularne jest wieszanie zdjęć rodzinnych. Wszędzie je praktycznie możecie zobaczyć. Zapomniałbym prawie wspomnieć o tym, no, że często nad łóżkami są montowane moskitiery, takie baldachimy i tam macie firankę i jeżeli chcecie spać przy otwartym oknie, to po prostu sobie rozsuwacie i jesteście chronieni przed większością robactwa. Now show the... Oj, oj, oj.
<laughs> A tutaj pokój ich córki, nastolatki, jak to zazwyczaj wygląda. Tak jak widzicie w filmach, jest mnóstwo zdjęć jakichś koreańskich boys bandów jej miłości. Jedno łóżeczko, no i w sumie kilka mebli ze sklejki. Tutaj nie dziwcie się, że bałagan dzisiaj jest w mieszkaniu, bo mają dosyć ciężką sytuację rodzinną, więc nikt nie ma czasu sprzątać teraz. Hmm, this maybe don't show, right? No i generalnie wszystkich pokoi nie będę wam pokazywać, bo w każdym znajdzie się takie łóżko, biurko, parę mebli z drewna albo sklejki. Więc idziemy teraz na ostatnie piętro, gdzie są dwie ciekawe rzeczy. Balkon, taki taras, który zawsze wykorzystują do wieszania i prania, plus pokój, gdzie zawsze w każdym wietnamskim domu jest taki ołtarz dla zmarłych. Chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Tak możecie zobaczyć, wygląda taras, gdzie zawsze jest pralka, w której się pierze, rozwiesza się. No i w niektórych domach tutaj jest też zrobiony e, taki ładny tarasik, gdzie z kawką możecie posiedzieć, no ale tu widzicie, nie ma pięknych widoczków, więc tylko ma to funkcję użytkową. I chodźmy teraz zobaczyć ten ołtarz. O, no light. Zobaczcie, tutaj mamy ten ołtarz dla przodków czy dla Buddy? What you can say about this, boy?
Hmm?
What you can say about this?
This house uh, normally, uh, boy in the house will, how to say, uh, pray for parents after they die or grandparents. But um, Long don't have this, doesn't have this, so he only do for the God of this house.
Yeah, because they don't have anybody dead from family. A, no tutaj jeszcze nie ma żadnych zmarłych do czczenia, dlatego tylko czczą jakby bożka, do, bożka opiekuna domu. No i zobaczcie też, że taki pokój, jak przychodzi dużo gości, to zamienia się w taką mini sypialnią. Tutaj śpi z sześć dzieciaków teraz obecnie na rozłożonych takich cienkich materacach.
Boy and girl sleep here.
<laughs> Yes.
They have but lot.
A. I zobaczcie. No i też zazwyczaj każde piętro ma taki balkonik zrobiony. I co mi ciężko zrozumieć, czemu Wietnamczycy tak zaniedbują te balkoniki, że każdy ma mnóstwo fajnych balkonów zrobionych, a nigdy na nich nie siedzą, nie przesiadują, tylko trochę jak graciarnie je wykorzystują. Właściciel tego domu jest muzykiem i tutaj ma własne studio jeszcze do nagrań zrobione. No i zapomniałem powiedzieć, że też w takim domu klasy średniej w każdym budynku macie klimę, żeby móc się chłodzić.
And he put this. He put.
A. I Linh mówi też, że tą ściankę zrobił, żeby wytłumić dźwięk tutaj, żeby było dźwiękoszczelne. O, to jest miękkie, więc faktycznie może tłumić. No i co śmieszne, też mają takie okienka, z których można na schody zerkać. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście, zostawcie suba, bo za jakiś czas pokażę Wam, jak wygląda dom biednych Wietnamczyków oraz jak wygląda dom mega bogatych Wietnamczyków. Także do zobaczenia.